Cześć kochani! Bardzo Wam dziękuję za te 1000 subskrypcji, które właśnie mi wybiło na moim kanale. Z tego powodu serdecznie zapraszam na kanał Życiowego Doradcy, ponieważ obiecał, że jeżeli ja będę mieć 1000 subskrypcji, on zrobi konkurs. Więc wbijajcie na jego kanał, a jeżeli jeszcze nie słyszeliście o Życiowym Doradcy, to koniecznie go zasubskrybujcie. A teraz zdradzę Wam sekret życiowego doradcy. Pewnie większość z Was się zastanawia, dlaczego życiowy doradca się nam nie pokazuje. Nikt nie wie, jak wygląda i jak ma na imię. Ja wiem, dlaczego tak jest. I powiem Wam, dlaczego tak jest. Ja rozgryzłam tą zagadkę. A czy ktoś widział anioła? No właśnie. No właśnie, życiowy doradca musi być aniołem i dlatego my nie widzimy go, tylko go słyszymy. On tylko zamienia się w łapki, żeby nam drapać zdrapki, dlatego widzimy jego dłonie. Zagadka rozwiązana. Widzisz, doradco, odkryłam Twoją tajemnicę. Jestem bystra. Jeszcze raz, kochani, zapraszam na kanał Życiowego Doradcy, na jego konkurs, który organizuje, a ja Was zapraszam do oglądania drapingu, który przygotowałam na dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz dziękuję za te 1000 subskrypcji. Moi kochani, dzisiejszy draping będzie za 150 zł. Mam tutaj brylanty oraz inne zdrapki. Zaraz już Wam pokażę, co dzisiaj przygotowałam. I tak, 3 razy brylanty, jedną grubą kasę, Big 77, Mega Pensja, Rubinowa, tutaj mam super prezent, ekstra pensję oraz zdrapkę Kocham zdrapki. <laughs> Więc zobaczymy, czy mi się dzisiaj poszczęści, czy będzie jakiś grubszy hajs. No dobra, kochani, zaczynam od Kocham zdrapki, bo powiem Wam tak szczerze, kto ogląda mnie regularnie, no to widzi, że te moje drapinki to są drapanka takie. <laughs> Raczej się nie wysilam i raczej robię małe drapingi, takie, nie wiem, do 20, do 30 zł, a dzisiaj, moi drodzy, zaszalałam. Zaszalałam jak dla siebie, no, jak na siebie znaczy się. 150 zł dzisiaj cały draping kosztował. No i zobaczymy, czy ten miks się opłacał, czy nie. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Chociaż żeby te brylanty mi coś dały, prawda? Tutaj wkocham zdrapki. Na razie nic nie ma konkretnego. Tutaj jest 19, moi drodzy. Szukamy dalej. 23 nie ma. 14 również nie ma. Szkoda. 24, 09, 06 też nie ma. Niedobrze. 11 nie ma. I 27. No niestety, pusta chyba zdrapka. Chyba niczego nie przegapiłam. Gdzie te literki kontrolne? Pewnie tutaj na dole. Tak, moi drodzy. Pustak. No to nic. Sprawdzamy następną zdrapkę. Ekstra pensja. Jak się w ogóle świeci pięknie w kamerze. <laughs> Widzicie ten blask? No, zobaczymy, czy będzie dzisiaj gwiazdą, czy jakaś będzie fajna wygrana. Szukamy. No niestety w pierwszym rządku nie ma nic. A czy w drugim będzie coś? Również, kochani, nie ma. No to szukamy tych literek kontrolnych, ale oślepia. <laughs> No niestety pustak. Nie ma nic. Dobra, może sobie jakiś tutaj prezent sprawię i może wygram grubą kasę w super prezencie. No nic, szukamy. Szukamy, szukamy. Odkrywam wygrywające liczby. Proszę bardzo, mam tutaj 5 wygrywających liczb i teraz szukam w swoich liczbach taką samą liczbę. Tutaj nie ma nic w białych prezentach, to może w różowych. Czy jest w różowych coś? Nie, nie ma niestety. Szkoda. Szkoda. No, widać po literkach kontrolnych, że pustak. <laughs> No, niestety. No nie ma znowu nic. <laughs> Trzecia zdrapka, kolejna pusta była. No, ale może zdrapka rubinowa przyniesie szczęście. Zaraz zobaczymy. 32, 28, 03 i 25. I teraz szukamy. Szukamy jakiejś liczby wygrywającej. Tu też, nie wiem, rubinka. Może coś będzie. No, powiem Wam, że no na razie pustki. Może tutaj 17 i 07. I kolejny pustaczek, moi drodzy. Zdrapki za 5 zł się nie popisały. <laughs> No szkoda, no. Szkoda, że nie ma nic, no. Dobra. <laughs> No to kolejna zdrapka, mega pensja. Zobaczymy, czy w mega pensji coś się konkretnego wydarzy. To znaczy zdarzy się, czy jakaś wygrana konkretna. Spójrzmy na wygrywające liczby i teraz szukamy w moich liczbach no, takiej samej najlepiej, albo chociaż <laughs> mega pensja, żeby było napisane dwa razy, to wtedy też by było super. <laughs> No tutaj też nie ma nic w drugim rządku. Szkoda, szkoda. No i szukamy dalej. Może tutaj coś będzie. Może jakiś konkret. O, nie ma nic. <laughs> Dobra, sprawdzam ostatni rządek. Czy tutaj jest coś? Znowu nic nie ma. <laughs> Kochani, piąta zdrapka pusta. Co się dzieje, no? Literki kontrolne mówią, że nic nie ma, nic nie przegapiłam. Dobra, sprawdzamy kolejną zdrapkę. Big 77. Czy tutaj coś będzie? Zaraz się przekonamy. Moi drodzy, szukam tutaj siódemki gdzieś tutaj w tych symbolach, ale czy będzie, to na razie nie wiem, bo nic nie widzę. Żadnych konkretów, <laughs> żadnej siódemki. Mam nadzieję, że to nie jest kolejny pustak. Ej, taki duży draping i chciałabym, żebym coś wygrała, no. <laughs> Chociaż jesteśmy przy zdrapkach za 10 zł i jeszcze przed nami troszeczkę jest drapania, więc nie tracę nadziei. Największe nadzieje mam w brylantach, no ale jak będzie, to zaraz się przekonamy. No tutaj, moi drodzy, no niestety, pustak, nie ma żadnej siódemki. Trudno. Dobra, kochani, sprawdzamy. Może w grubej kasie będzie gruby hajs. <laughs> Może uratuje cały draping. Kto wie? Zobaczymy. Za chwileczkę się przekonamy, czy takie liczby tutaj znajdują się na dole. Sprawdzamy. 17 nie ma. 31 również nie ma. 11 <laughs> nie ma. 03 również nie ma. 07 nie ma nic. Moi kochani, 25. Również 25 nie ma. 22 nie ma. 21 jest, ale nie. 50 również nie ma. 37 nie ma.
33 również nie ma. 49 nie ma. 57 też nie ma. Ej, w ogóle mi się to nie podoba, naprawdę. Nie ma nic. 16. Mogłoby być, bo tu jest 40 tysięcy, właśnie. No, fajnie by było. <laughs> No ale nie ma niestety. 32. I tutaj też by fajnie by było, bo milion jest pod 32. Nie wiem, czy ktoś wygrał w tej grubej kasie już miliona, czy nie, ale chyba jeszcze nie. Bo to chyba jest taka nowa zdrapka, znaczy nowa. Na pewno to jest jedna z nowszych tych zdrapek, więc jeszcze chyba nie padła ta główna wygrana, chociaż kto wie, kto wie, moi drodzy, bo na przykład w Big 777 to tak szybko jakoś tak padła ta główna wygrana. Jeszcze chyba zostało coś w niej takiego fajnego do wygrania, ale ponad pół miliona padło. Moi kochani, widzę, że pusta ta zdrapka. No, <laughs> literki kontrolne mówią, że tak, że jest pusto, że nie ma nic. Dobra. Teraz czas na brylanty. Pewnie czekacie na nie z niecierpliwością i zaraz tutaj zobaczymy, jakie są wygrane, bo ja nie dopuszczam do siebie, żebym ja tutaj nic nie wygrała, no ale wiadomo, różnie bywa. Kochani, dwa razy naszyjnik. Co jest tutaj? Jest brylant. No niestety, trolling lotto. Tak. <laughs> No nie ma nic na razie, moi drodzy. Tutaj również nie ma. Tutaj mamy kufer. Tutaj mamy świnkę. Tutaj jest pierścionek i perła, zegarek i dzwonek, worek i torba, worek i torba, moneta i czekolada, okulary i perfumy, sejf i trofeum. No nic, w pierwszej kolumnie nic nie było. Szkoda, bo myślałam, że już mi się coś trafi tak na samym początku. Fajnie by było, nie? <laughs> No ale niestety muszę grać dalej, żeby się przekonać, czy coś tutaj jeszcze uda mi się wydrapać. 2 miliony do wygrania, moi drodzy. No, wygrana drugiego stopnia też jest bardzo fajna, 70 tysięcy, więc też bym mogła wygrać.
No tak, moi drodzy, 70 tysięcy albo 7 tysięcy można wygrać, 1000 również w tej zdrapce. Też bym nie pogardziła. Tylko powiedzcie mi, gdzie są te tysiące? Gdzie są te tysiące? Lotto, odpowiedz mi na pytanie. Tutaj są kolczyki i niestety był trolling. <laughs> Nie było trzeciego kolczyka, a szkoda. No i tutaj nie ma nic, moi drodzy. W bonusie mamy księżyc, czyli co? Czyli pustak chyba, nic chyba tutaj nie ominęłam. Literki kontrolne mówią, że nie, no nie ma nic. <laughs> Dobra, sprawdzamy dalej. Kolejna zdrapka przed nami. Czy tutaj będzie jakaś wygrana? No tutaj to by mogła, moi drodzy, no. Szukamy intensywnie kolejnej wygranej, to znaczy kolejnej, <laughs> jakiejkolwiek, żeby chociaż te 3 dychy wpadło dzisiaj, no. <laughs> No bo wstyd. Co, draping za 150, a tutaj 0, nic by nie było. Nie no, tak nie może być, moi kochani. Nie, nie, nie. Musi być jakaś wygrana. Chociaż jedna. No mówię, chociaż 30 zł, żeby wpadło. No bo trochę wstyd. Nawet nie trochę, tylko bardzo. W małych drapingach fajne wygrane mama, a w takich dużych co? Lipa taka? <laughs> No nie wiem. Moi kochani. O, 2 kufry mam. To może będzie trzeci. Okulary. <laughs> Lotto mi sugeruje, żebym sobie chyba okulary kupiła, bo ślepa jestem. <laughs> Nie wiem. Dobra, szukam dalej, czy coś będzie. Moi kochani. No, na razie nie ma nic. Oho, 2 portfele i <laughs> co, garnek. <laughs> Oho, nie ma. Pusto jest. I znowu troluje tak mnie lotto. I pewnie znowu nic nie wygram. I znowu będzie pustak. No nie. Tak nie może być, moi drodzy. Nie, nie, nie. Ja się nie zgadzam. Ja się buntuję. <laughs> Chociaż zobaczymy. Może będzie jakieś wielkie zaskoczenie, wielkie wow. I wygram coś. Kto wie. Może nawet te 30 zł, ale może wpadnie.
<laughs> No na razie się nie zapowiada, no ale nie traćmy nadziei. I co tu mamy? No i nic nie mamy. Dobra, sprawdzamy w bonusie. <gasps> Moi drodzy, gwiazda. Nie ma nic. Kolejny pustak. No nie. Trzecia zdrapka brylanty. Ostatnia moja szansa. Słuchajcie, mam nadzieję, że będzie dobrze tutaj. <laughs> No wyobrażacie sobie to? Żebym w trzech zdrapkach brylanty miała pecha i nic, żebym nie wygrała. No to naprawdę żenuła. Żenuła do kwadratu. No. Nie, nie chciałabym. Chciałabym coś wygrać. Lotto, słyszysz? Ja chcę coś wygrać. Mhm. Aj, pustka. Pustka, nie ma nic, kochani. Kompletnie nie ma nic. No i gdzie te miliony? Ja chcę dwa melony. <laughs> Dwa melony jakbym wygrała, to bym lotto naprawdę, ja bym ci taką reklamę tutaj dała, że po prostu, no nie wiem, no. Przez najbliższe 100 lat byście mieli klientów. Znaczy tak rosnąco, że coraz więcej. <laughs> No naprawdę, jakby tak się trafiło w takim kanale zdrapkowym główna wygrana, taka konkretna, wiecie, tysiące albo miliony, no to powiem wam, że podejrzewam, że żeby było ciekawie. Na pewno lotto by się cieszyło z takiej reklamy. No, ale nie wiadomo. Nie wiadomo, jak to będzie, a może się trafi coś kiedyś, kto wie. <laughs> Super by było. Dwa melony. Oho, zobaczcie. Są dwa tutaj trony. I prezent. Czyli lipa. Lipton, moi drodzy. Trolling. Zwykły trolling lotto i tyle. No już dochodzimy do końca i zaraz się przekonamy, czy coś wygram. No. <laughs> Ostatnia deska ratunku w grach. Są dwie torby i jedna korona. W bonusie zobaczymy, co tu jest. Moi drodzy, serce. Serce to ja mam złamane po tym drapingu. Co jest? Nie no, może coś jest, tylko nie widzę. Literki kontrolne, gdzie są? <laughs> Nawet literek kontrolnych tutaj nie ma. No, gdzie one są? Ej, ja serio się pytam. Tutaj to nie, tutaj to się chyba nie ściera. Nie, chyba nie ma tej warstwy ścieralnej. No nie wiem, no ja nie mam tych literek.
<laughs> No nie. Dobra. Nie będę może tak świrować, bo bez sensu. I tak nie wygrałam nic. No. Pustak i tak jest. <laughs> No nie. Moi drodzy, właśnie w parę minut przewaliłam 150 zł. Tak, nie mam żadnej wygranej, nawet 5 zł. <laughs> Oby takie drapingi jak najdalej ode mnie się trzymały. No cóż, to jest dzisiejszy draping taki specjalny, duży miał być. No i jest duży, ale duży przegryw ze mnie. <laughs> No trochę wstyd, no ale cóż. Na 1000 subskrypcji co się nie robi dla swoich widzów. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na następny draping. Pa, pa!